Chciałbym zwrócić się z ogromną prośbą do wszystkich, którzy oglądają YouTube'a i Facebooka, chodzi oczywiście o nasz kanał Droga Uczniostwa, abyście, moi kochani, nie polecali w swoich komentarzach żadnych innych kanałów. Nie wstawiajcie tam żadnych linków. Już powiem dlaczego. Parę razy sprawdziłem, o, część tych linków była do akceptowalnych kanałów, część to były herezje. Ja nie mam czasu, żeby to wszystko przesłuchiwać, sprawdzać, w związku z czym chcę wam powiedzieć, że jeśli wstawicie jakikolwiek link, zostanie to usunięte. To nie jest moja złośliwość, to nie jest jakaś pycha. Ja po prostu dbam o to, aby uczestnicy naszych kanałów, czy naszego kanału Droga Uczniostwa mieli dobre pożywienie. Nie jestem w stanie sprawdzić wszystkiego, co polecacie. A ponieważ nie jestem w stanie, więc nie mogę za to wziąć odpowiedzialności i nie godzę się na to, abyście takie linki wstawiali. Jeżeli ktoś prowadzi swój kanał, to niech ten kanał rozpowszechnia. Jeśli jest dobry, niech Bóg błogosławi, niech się to rozchodzi. Jeśli jest zły, to niech to umrze śmiercią naturalną, będzie spokój. Ja nie chcę w żaden sposób ingerować w te obce kanały. Nie wchodzę na żadne kanały, naprawdę nie wchodzę na żadne kanały. Za wyjątkiem tych, które są z H W E, gdzie czasami zaglądam, podsłucham i zalajkuję. Nie wchodzę na obce kanały. Nie dlatego, że wszystkie są złe, żebyśmy się dobrze rozumieli. Ja nie mam na to czasu. W związku z czym bardzo proszę, żeby też i nie wchodzić z obcymi kanałami w linkach na nasz kanał. Nie chcę tego, nie akceptuję tego, ze względu na to, że bardzo wiele osób e, młodych duchowo wchodzi na ten nasz kanał, dużo katolików wchodzi, a to już jest przestępstwo wręcz, jeżeli ktoś im sprzedaje jakieś oszustwo. Ostrzegłem i będę w tym konsekwentny. Dziękuję.